Panie doktorze, po raz pierwszy coś takiego dzisiaj zobaczymy na sesji Rady Gminy w Marciszowie.
Tak, już od wielu lat trwały przygotowania nad podjęciem uchwały o nadaniu tytułu honorowego obywatela gminy Marciszów po wielkich perturbacjach, uchyleniach przez wojewodę, przez nadzór. A dodam, że wzorowaliśmy się na innych gminach, gdzie przeszły, u nas ta droga trochę była wydłużona. Niemniej ostatecznie mamy już możliwości nadawania i takie po raz pierwszy robimy. A dodam, że dzisiaj jest ostatnia sesja tej kadencji, więc pierwsze wyróżnienia i nadanie tytułu honorowy obywatel gminy Marciszów dla dwóch niezwykle zasłużonych mieszkańców. To jest mieszkaniec Ciechanowic, pan Marian Mitczak, ówcześnie najdłużej urzędujący sołtys w Polsce, i drugi niezwykle zasłużony kierownik szkoły podstawowej w Marciszowie, pan Feliks Niedzielski.
To już na stałe się wpisze w kalendarz.
Tak, to już na stałe się wpisze w kalendarz. W tej chwili tych dwóch zasłużonych mieszkańców już nie żyje. Niemniej później już rady następne będą decydowały, komu takie tytuły nadawać. Mamy jeszcze takich mieszkańców zasłużonych, a zatem w następnych działaniach, kolejnościach będziemy takie tytuły nadawać, wyróżniać tych, którzy na to zasługują.
Otwieram obrady 54. sesji Rady Gminy Marciszów w dniu 30 października 2014 roku. Z dwóch względów sesja ta jest sesją uroczystą. Lepiej zawsze jest otwierać. Dzisiaj niestety kończymy kadencję. Jak również drugi punkt, który jest chyba jeszcze ważniejszy. Po raz pierwszy będziemy zasłużonych dla gminy Marciszów nagradzać tu na sesji Rady Gminy. Z czego jestem bardzo zadowolony i tu duże brawa dla pana Adama Ryżowskiego, który był orędownikiem właśnie tego odznaczenia. Brawo! Proponowany porządek dzisiejszych obrad. Punkt pierwszy otwarcie, punkt drugi przywitanie, punkt trzeci stwierdzenie kworum, punkt czwarty przyjęcie protokołu z 53. sesji, punkt piąty informacja wójta gminy z prac między sesjami, punkt szósty przygotowanie akcji zima 2014-2015, punkt siódmy realizacja zadań oświatowych w gminie, punkt ósmy sprawozdanie z prac Rady Gminy Marciszów za okres 1.10.2014 oraz podsumowanie kadencji 2.10-2.14, punkt dziewiąty podjęcie uchwał w sprawach, punkt A nadania tytułu zasłużony dla gminy Marciszów panu Feliksowi Niedzielskiemu, punkt B nadanie tytułu zasłużony dla gminy Marciszów panu Marianowi Mitczakowi, punkt C wysokości oraz szczegółowych warunków i trybu przyznawania i zwrotu zasiłku celowego na ekonomiczne usamodzielnienie oraz określenia zasady zwrotu wydatków Zaświadczenia z pomocy społecznej w formie zasiłku na ekonomiczne uzasadnienie pod warunkiem zwrotu części lub całości w ramach zadań własnych gminy. Punkt 10. Interpelacje i zapytania radnych. Punkt 11. Sprawy różne. Punkt 12. Zamknięcie obrad sesji. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Drodzy Państwo, może ja od razu, zanim zaczniemy, proponowałbym po punkcie 6 przygotowanie do akcji zima, wprowadzenie przesunięcie punktów i punkt 9 AB byłby punktem 7 AB. Kto z Państwa jest za przyjęciem porządku obrad z tą jedną zmianą? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że porządek został przyjęty. Przechodzimy do punktu drugiego. Witam na dzisiejszej uroczystej sesji wszystkich bardzo gorąco, poczynając od wójta gminy Marciszów, radnych, radnych powiatowych, pracowników Urzędu Gminy, sołtysów, jak również zaproszonych gości. Bardzo proszę o powstanie wszystkich. Są to dwie uchwały bardzo uroczyste. Projekt uchwały nr 54 268/14 Rady Gminy Marciszów z dnia 30 października 2014 roku w sprawie nadania tytułu zasłużony dla gminy Marciszów. Działając na podstawie odpowiednich artykułów, Rada Gminy Marciszów uchwala co następuje. Paragraf 1. Nadaje panu Feliksowi Niedzielskiemu pośmiertny tytuł zasłużony dla gminy Marciszów. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy Marciszów i wójtowi Gminy Marciszów. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. I projekt uchwały nr 54 269/14 Rady Gminy Marciszów z dnia 30 października 2014 roku w sprawie nadania tytułu zasłużony dla gminy Marciszów. Działając na podstawie odpowiednich artykułów, Rada Gminy Marciszów uchwala co następuje. Paragraf 1. Nadaje panu Marianowi Mitczakowi pośmiertnie tytuł zasłużony dla gminy Marciszów. Paragraf 2. Wykonanie uchwały powierza się przewodniczącemu Rady Gminy Marciszów. Paragraf 3. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem projektu uchwały? Bardzo proszę o podniesienie ręki. Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że uchwała została przyjęta jednogłośnie. Zapraszamy przedstawicieli i rodzinę pana Feliksa.
Akt nadania tytułu zasłużony dla gminy Marciszów. Rada Gminy Marciszów nadaje panu Feliksowi Niedzielskiemu tytuł zasłużonego dla gminy Marciszów jako wyraz najwyższego wyróżnienia i uznania. Podpisał przewodniczący Rady Gminy Marciszów Henryk Mazur. Marciszów dnia 30 października 2014 roku. Serdecznie gratuluję i osobiście znałem pana Feliksa.
Dziękuję bardzo.
I jeszcze statuetka. Statuetka Feliks Niedzielski, zasłużony dla gminy Marciszów. Gratuluję serdecznie.
Dziękuję bardzo.
Proszę, można stąd.
A mogę coś powiedzieć teraz?
Tak, oczywiście, proszę bardzo, oczywiście.
Chciałam serdecznie podziękować w imieniu swoim własnym i całej rodziny za zaszczytne miano, jakie Państwo nadaliście mojemu ojcu. Dziękuję serdecznie, dziękuję władzom gminy, dziękuję radnym, dziękuję wszystkim, którzy pamiętali o dokonaniach mojego ojca, którzy pamiętali i wyróżnili. Dziękuję tym wszystkim, którzy w ówczesnych czasach przyczynili się do tych osiągnięć. Był to cały zespół nauczycieli i rodziców, którzy chętnie i ofiarnie przyczyniali się też do pomnażania tego dorobku. Serdecznie dziękuję.
I jeszcze wiem, że głos chce zabrać pani Banasiewicz. Bardzo prosimy.
Jako jedna z wielu nauczycieli współpracujących z panem Feliksem Niedzielskim chciałam rzec kilka słów. Był nauczycielem, przełożonym, opiekunem, doradcą, troskliwym, wyrozumiałym dla swoich podwładnych. Zawsze służył radą i pomocą. Kochał dzieci i przez wiele lat kształtował ich umysły przy współpracy z koleżankami i kolegami nauczycielami. Swoją dobrocią umiał zjednać wielu ludzi. Szkoła pod jego kierownictwem osiągała dobre wyniki. Była znana nie tylko w powiecie, ale i w województwie. Wśród tu obecnych na sali są jego uczniowie, a nawet tacy najpierwsi, jak tylko szkoła w Marciszowie została otwarta, którzy mile wspominają przeżycia z ławy szkolnej. Oby takich nauczycieli było jak najwięcej, a pamięć o nich pozostanie na zawsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo za przepiękne słowa. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy teraz rodzinę pana Mariana tutaj do nas.
Akt nadania tytułu Zasłużony dla Gminy Marciszów. Rada Gminy Marciszów nadaje panu Marianowi Mitczakowi tytuł Zasłużonego dla Gminy Marciszów jako wyraz najwyższego wyróżnienia i uznania. Podpisał przewodniczący Rady Gminy Henryk Mazur. Marciszów dnia 30 października 2014 roku. Serdecznie gratuluję i tutaj też muszę powiedzieć, że z panem Mitczakiem przez wiele, wiele lat pracowałem jeszcze w kółkach rolniczych, ale wcześniej on pewnie mnie znał jako <laughs> chłopaka, który chodził do szkoły w Ciechanowicach i pewnie nieraz mnie za uszy wytargał, bo takim grzecznym nie byłem. Niemniej znałem, mówię, przez wiele, wiele, no kilkadziesiąt lat, także jest mi niezmiernie miło, że możemy taki tytuł nadać. Serdecznie gratuluję. Halinka, koleżanko, wszystkiego najlepszego. Najpierw paniom gratuluję. Kwiatuszek i Andrzeju gratuluję.
I jeszcze statuetka Marian Mitczak, zasłużony dla gminy Marciszów. Proszę bardzo, wiem, że pan Andrzej chciał zabrać głos.
Mogę parę słów.
Proszę bardzo.
W imieniu rodziny chciałem złożyć podziękowania Radzie Gminy, panu wójtowi, Radzie Sołeckiej, która złożyła wniosek o uhonorowanie mojego ojca. A w szczególności chciałem podziękować koledze radnemu Adamowi Ryżowskiemu, który sporo się napracował, żeby ta uchwała zaistniała, bo powiem, że były trudności z nadzoru wojewódzkiego, bo kilka razy tam coś uchylali, no ale w końcu zostało to dopięte i to już zostanie na jakiś tam dłuższy czas i będzie możliwość honorowania tych ludzi właśnie, którzy się zasłużyli dla gminy Marciszów. Dziękuję bardzo.
Czy ktoś z Państwa pragnie zabrać głos jeszcze? Nie ma. W takim bądź razie ogłaszam 15 minut przerwy. Bardzo proszę, kawa.